Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w Warszawie, w miejscu, gdzie widzimy się już piątego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego na konferencji Kurs na Milion. Chodźcie ze mną do środka, zobaczycie, jak to wszystko będzie wyglądało. Wydarzenie rozpocznie się w piątek, piątego kwietnia. Zaczniemy od wejścia na tą salę, gdzie odbędzie się rozpoczęcie całego wydarzenia. Opowiem Wam dokładnie o tym, jak zaplanować Wasze działania związane z kursami internetowymi, właśnie tymi na milion, i przejdziemy, rozpoczniemy wszystkie warsztaty. Najpierw będzie blok właśnie początkowy tutaj, gdzie będziemy się skupiać głównie, e, współpracować z osobami, które zaczynają swój biznes online. Następnie, po przerwie, przejdziemy do sal warsztatowych i będziemy mogli kontynuować albo w tej sali e, ciąg wydarzeń, albo zaproszę Was do sal warsztatowych. Chodźcie zobaczyć jedną z takich sal. I przygotowaliśmy dla Was trzy dodatkowe sale warsztatowe. Będzie sala warsztatowa z takimi problemami technicznymi, gdzie krok po kroku będziecie je wykonywać. Będzie dodatkowo sala, e, taka, e, o internacjonalizacji i sztucznej inteligencji, czyli żeby podbić cały świat. I dodatkowo będzie jeszcze sala warsztatowa, gdzie będziecie uczyć się copywritingu, tworzenia reklam i wielu innych ciekawych rzeczy. A teraz przejdźmy do najważniejszego punktu piątku, czyli do nagrywania Twojego pierwszego wideo, do Twojego pierwszego wystąpienia przed kamerą. Chodźcie ze mną do studia wideo. Jesteśmy już piętro niżej. Tutaj będziemy mieli lunch, czyli obiad przygotowany dla Was, a tutaj wchodzimy do studiów filmowych. To tutaj będziecie robić własne nagrania. Chodźcie zobaczyć. Przygotowaliśmy dla Was dwa studia wideo, w których będziecie grupowo wchodzić i nagrywać swoje pierwsze wideo. Chodźcie zobaczyć pierwsze studio. Bardzo fajne ujęcie, które można tutaj osiągnąć. I chodźmy do drugiego studia wideo, czyli takiego popularnego green screen. Nad całością tego wydarzenia będą czuwać operatorzy, którzy za szybą, tutaj jedną i tutaj jeszcze pokażę Wam drugą szybą, Będą nadzorować to, jak będziecie nagrywać swoje kursy internetowe. No i teraz chodźmy do góry, wejdźmy teraz już na salę sobotnią. I wchodzimy teraz do sali sobotniej, czyli naszej głównej konferencji, gdzie, gdzie będą mistrzowie występować. Tutaj niestety nie mogę Wam pokazać jeszcze wszystkich tajemnic, jakie się dla Was przygotowują, ale mówię Wam, że warto. Jak widzisz, jest to bardzo ciekawe miejsce, w którym możesz w końcu nagrać swoje pierwsze wideo i spróbować swoich szans i dowiedzieć się wszystkiego od praktyków. Od pomysłu po kurs, aż po, aż po jego realizację i sprzedaż. Do zobaczenia, Warszawa, piątego szóstego kwietnia, kurs na milion. Do zobaczenia.